Jak poradziła sobie hodowla z powodzią. Przydałoby się ogólnie, wiecie co? Wziąć kolejne bole i znowu tam rozrzucić słomę. Były ucieczki, były dwie, trzy, ale... Dzień dobry moi drodzy, z tej strony Adrian, czyli Pasofix. Witam was w najnowszym odcinku na tym kanale. Były pytania odnośnie tego, jak poradziła sobie hodowla z powodzią. Powodzią, która nastała Polskę, w nasze rejony, można powiedzieć bardziej ogromne opady. Zalany dom, zniszczona hodowla, wszystko co mogło popłynęło z wodą. I na szczęście nie tyczy się to nas, ale tyczy się to ogromnej, ogromnej ilości ludzi w Polsce. I ten film właśnie chciałbym poświęcić wszystkim powodzianom i chciałbym wesprzeć ich w tym trudnym czasie. Dlatego w opisie tego filmu zamieszczam wam linki do zbiórek, wydaje mi się, że tych najbardziej zweryfikowanych, ponieważ mimo ogromnej katastrofy, jaka spotkała ludzi, człowiek człowiekowi wilkiem, jak to mówią. Jak oglądałem na Twitterze, gdzie w momencie, gdy ludzie tracili cały dorobek swojego życia, ktoś był w stanie jeszcze coś ukraść. Żadne cenzuralne słowa w tym momencie na język nie są w stanie po prostu mi przyjść, bo to jest najzwyczajniej w świecie totalne, bardzo nietaktowna, niemiła, w ogóle pozbawiona jakichś szarych komórek. Po prostu nie rozumiem tego, jak tak można. I przy okazji tego, odpowiadając wam na pytanie, bo naprawdę pytaliście mnie na priv na Instagramie, pod filmami i oczywiście bardzo dziękuję, że się martwicie, czy ciekawicie przynajmniej tym tematem, ale na szczęście u nas nie ma nic strasznego prócz błota wszędzie, prócz mokrości, no wiecie o co mi chodzi, po prostu jest mokro, brudno i jest błoto. Ja wam pokażę tutaj, co ja zrobiłem, to nagrałem sobie trochę wcześniej. Jeżeli chodzi o oczko, zrobiłem sobie tutaj to, tego niestety tutaj nie widać, bo wszystko mi się zlewa, ale tu jest zrobione takie taki wzgórek, pagórek i on mi tutaj ładnie całą wodę zatrzymywał, żeby leciała mi prosto do wydrążonego oczka. No ale to dowiecie się zaraz, jak to wyglądało. Tak więc wykorzystując to, że mogę odpowiedzieć, a film może zebrać duże zasięgi przez zainteresowanie wasze, jak to u mnie wyglądało, chciałbym, żeby każdy, kto ma możliwość, nawet złotówkę wpłacił na jakąś zbiórkę. Nie nalegam do niczego, jest to w pełni dobrowolne. I będę po prostu ze swojej strony wam bardzo wdzięczny. Wiadomo, są aspekty, które nie mogą przejść po prostu przez głowę, czyli między innymi Sytuacja dla mnie ważna, no bo ja jednak jestem całe życie z tymi zwierzętami. Sytuacja zwierząt. Ja też udostępniłem u siebie na Instagramie, na stories informację o tym, że dajmy możliwość zwierzętom się uratować. Jak widziałem wszystkie te filmy, gdzie najbardziej chyba brutalny był film, gdzie był pies zamknięty, to nawet nie był kojec, to nawet nie był kojec, to była klatka, 1,5 metra chyba na metr i pies był w tym zamknięty. Woda już pod nim. No dla mnie to jest irracjonalne, w sensie wiadomo, ratujemy pierwsze siebie, instynkt, rodzinę, jakieś tam rzeczy, ale zwierzę to nie jest rzecz, tylko to jest istota żywa, więc chociażby to uszeregować nad rzeczami, jakimiś telewizorami czy coś. Ja wiem, że nie mnie to oceniać. Ja sobie mogę gadać, nie będąc w tej sytuacji. Na pewno każdy inaczej to przeżywał, inaczej na każdego to oddziaływało. Były na pewno sytuacje, w których no już nie było w ogóle szans na to, żeby pewnie wziąć jakiegoś zwierzaka czy coś. Na szczęście ratownicy, straż wykazali się ogromną odwagą, ogromnym poświęceniem i widziałem te wszystkie nagrania, gdzie ratowali te zwierzaki, gdzie nawet dzikie zwierzęta przychodziły do nich, jak przynajmniej tak to było opisane, wiadomo, nie wierzymy wszystko, co jest w internecie, ale były nagrania, były zdjęcia, jak biorą te sarny, bo one już nie miały żywotnie gdzie uciec. Coś pięknego w tak naprawdę drastycznym momencie. Pogoda też nie rozpieszcza. Jak na złość, nie wiem gdzie mam widły. Mam łopatę. I chcę chociaż trochę tego mokrego zebrać, wywalić i dać suche, bo jest dramat. No a samica, widzicie, nie jest już w kurniku, jest na wybiegu. Były ucieczki, były dwie, trzy, ale teraz od dłuższego czasu nie ucieka. Jest wypuszczona z rana do przedwieczora, tak profilaktycznie. Jak nie będzie w ogóle nic już kombinowała, to będziemy myśleć dalej. Na razie niech siedzi tak. Przydałoby się ogólnie, wiecie co, wziąć kolejne bole i znowu tam rozrzucić słomę. Ale ile można tego rzucać? Ile można robić tej nadbudówki? Bo tam mi się robi dużo ziemi i ja potem nie będę miał co z tym robić. I będę miał problemy, żeby odprowadzać wodę. Więc no nie dam rady cały czas wyścielać tam co kilka dni dwoma bolami, to jest dużo. Pisaliście też mi, co mogę zrobić, jeżeli ona tak do płotu rwie, chce się przebijać przez płot. I była sugestia o pastucha. Tak, ja też mi to przeszło przez głowę, żeby dać pastucha. Dlaczego? Bo nie zrobię jej to krzywdy, a będzie ją to straszyło, jak będzie podchodziła do płotu. Żeby wiedzieć, że nie można ten płot napierać. Ale na razie się naprawiła, może potrzebowała tak długiego okresu, żeby się przyzwyczaić.
I może nie będzie potrzeby. Bo wiecie, tutaj chodzi o jej bezpieczeństwo, a nie o to, że ona ucieka. Tylko żeby sobie nic kurczę bele nie zrobiła, nigdzie nie poszła. No nic, obserwuję. Beacior. Nauczyłem się je rozpoznawać. Dante ma bardziej czerwone oczy, a samica ma bardziej... Co ma? Takie brązowe. On ma takie czerwone jak szatan. Dante, zostaw to, błagam cię. Nie tykaj kamery, okej, wyjdź. Dziękuję bardzo. A z racji też, że zbliża się już zima powoli, nowy rok i że jest szansa na to, że ta samica będzie niosła jaja, to trzeba je przytuczyć trochę. Ona potem będzie mało jadła, jak znowu zaczęła nosić. Nie chcę powtórki za Usławem. Daję im wysokokaloryczne posiłki i ładnie nabierają masy. Dobra, to jest git. Mam jeszcze trochę słomy, to mogę dać troszkę tylko na zewnątrz. Mogliście widzieć już na poprzednim filmie, albo poprzednim, poprzednim. Tutaj mieliśmy calutkie oczko zapełnione wodą. Ja sobie po tej ostatniej powodzi, ulewie, powodzi raczej, nie wiem jak to nazwać. Zobaczyłem, gdzie wydrążyła woda sobie korytka w ziemi. Automatycznie zobaczyłem, że obrała sobie jakieś nowe drogi, nowe ścieżki. Tak więc w miejscach, gdzie widziałem, że ta woda szła ostatnio, porobiłem po prostu koryta, porobiłem odpływy, tak żeby nic mi nie szło bezpośrednio na hodowlę, tylko żeby tak, tutaj zrobiłem jedno takie głębsze wyżłobienie, żeby ta woda, co leci z pól, mogła przelecieć do tego. Temu ostatnio to wykopałem to na chyba 1,80 m, coś takiego. Takie schodki sobie porobiłem. To pewnie już jest całe zamulone, znając życie, no ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz. I dałem, żeby woda sobie leciała ładnie tam do tyłu. Za kurnik, za klatki i za klatkami wylatywała na ogródek. Ogródek nie jest tak narażony, bo tam jest trawa, to zaraz zejdzie. No a hodowla robi się ogromne błoto, co nie? Muszę sobie kupić ten taki mikrofon dopinany, żeby się nie musieć do was drzeć, sorry. Tak więc to spisało się fenomenalnie. Wydaje mi się, że woda Ciężko stwierdzić w sumie, czy miała mocniejszą siłę w tym roku, jak cały czas padało, bo była jedna taka noc, gdzie srogo, srogo po prostu padało, była masakra. Tutaj możecie zobaczyć przebitki, jak wygląda strumyk. Ten strumyk na ogół ma 6 cm głębokości i niecałe pół metra szerokości. Tutaj dobił kilku metrów szerokości, a głębokości to tam nie wiem ile będzie, około 1,5 metra, 2 metry. Łąka, która była kiedyś lata temu zalana przy takiej największej, największej powodzi, gdzie nam dom nawet zalało. Od tamtego czasu długo nie była nietknięta, a tutaj poszła woda przez cały las, po całej łące. W nocy się tego nie dało zobaczyć naturalnie, bo to największa akcja działa się w nocy, ale tam musiała iść rzeka, włącznie od tego lasu. Cały las jest wypłukany, ja wam to zresztą pokażę. Wchodzimy właśnie do lasu, gdzie moim zdaniem, z tego przynajmniej co widziałem, była największa woda. No słuchajcie, jest tutaj masakra. Patrząc na to, co widzę przed swoimi oczami, mogę sobie tylko wyobrazić, jaka woda tutaj musiała iść. No wiecie, z wszystkich w sumie pól, przez jeden las. Tutaj jest. Samiczka jest tam u góry, nie wiem, czy ją zobaczycie, zauważycie. Ale ona dalej tak, wiecie, niepewnie, niepewnie bardzo. Nie chce w ogóle chodzić na tamte górki. Chodzi na razie cały czas tu, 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 tu. Daję jej czas, chociaż naprawdę nie... No dobra, miałem tylko 2 emu, ale żaden z tych dwóch emu nigdy nie był taki, kurczę, niepewny wszystkiego. Raczej wychodziły, chodziły sobie, może ona po prostu obmyśla plan ucieczki. Wydaje mi się, że możemy zrobić coś fajnego, posługując się tymi moimi zasięgami i mając po prostu was tutaj. Jeszcze raz bardzo zachęcam, jeżeli macie możliwość i chęci do wpłacenia nawet symbolicznej złotówki na zbiórkę dla powodzian. Też, żeby wam streścić mniej więcej, co w ogóle będzie robione przez okres zimowy, jak wiecie, zazwyczaj nie ma za dużo filmów, bo nie ma po prostu co robić. Jest taki bardzo smutny okres. Dla mnie to jest zawsze taki ciężki okres ten zimowy. Ja chcę już wiosnę, wczesne lato, bo to takie lato upalne też nie bardzo.
Może jestem wybredny, może, przepraszam. Raczej będę chciał wam pokazać jeszcze jedną rzecz, którą odkryłem. To jest coś pozytywnego, więc nic się nie stało, spokojnie. Będziemy chcieli przenieść żanety też do zimowego pomieszczenia. Tym razem nie w domu, bo już są dwie żanety i ta woliera w moim pokoju jest za mała na dwie żanety, więc będę musiał coś wykminić lepszego w jakimś ogrzewanym pomieszczeniu, jakąś wolierkę tymczasową zrobić. Będziemy też update'ować się z malutkimi kaczuszkami, bo sobie ładnie rosną. Biegusy właśnie tutaj idą, kaczorek i trzy kaczuszki. Jak nie słyszeliście ostatnio, to już słyszycie, że udało się dobrać dobrze. Update też, w sensie to jest stary update, ale bardzo dużo osób o to pyta. Małych emu już nie ma, moi drodzy. One są w nowym domu, w nowej hodowli. Na Instastory ostatnio wrzucałem wam zdjęcie, jak one już urosły. Już są takie duże, że ja po prostu nie wierzę. I są potomkami mojego emusława kochanego. Jakby człowiek wiedział, że się przewróci, to by usiadł. A chciałem powiedzieć, że jakbym wiedział, że coś się stanie, to bym po prostu zostawił je. No ale tak jak mówię, wiedziałbym, że się przewrócę, to bym usiadł. Nie chcę was już zanudzać, ale 10 dni chyba nie nagrywałem i po prostu wszystkie informacje się skumulowały naraz. Ale wszystkiego wam nie dam do jednego filmu, tylko te takie, które mogłem powiedzieć, a nie muszę pokazywać, bo film trwałby z 40 minut. Tak więc miłego dnia wam życzę. Jeszcze raz przypominam o zbiórce i trzymajcie się ciepło. Pa, pa.